Siemandero, komandero, śmietnikowi. Lecimy po hasiokach. Mamy taką miejscówę. A tutaj coś jakby kuchnia. Kuchnia połączona. Patrzcie, co oni tu wyrzucili. To pierwsze zobaczyłem. Sprawdziłem, czy można nagrywać. Piękny koń. I patrzę, nie ma tej sygnatury, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, ale jest literka B, czyli Barbie. Taki duży, masywny koń z Barbie. Nie wiem, który to był rocznik, ale nawet tu się pojawiła już sygnatura, troszeczkę starta. Czyli trochę może ten koń już lat ma. Zobaczcie, jak on wygląda. Dobrze on chodzi? Fajny nawet, nie? Cały jest, kompletny koń z Barbie. Ekstra. Ciekawe, który rocznik. Dobra. Zobaczmy dalej. Bo mówię, a to jeszcze jeden koń. Mieliśmy nagrywać całą akcję, no nie? To jeszcze jedna skółka wiosny nie czyni. Patrzę, taka muckarka. No mówię, muckarka też. Wiosny nie czyni, prawda? Ale tutaj, tam zaczął jakiś już coś, nie wiem, jak to nie będzie całe, to, to tego, o, tu co jest? Zszywacz. Zszywa normalnie, ty. Ale jadka, zszywacz taki. Furklamen dla zszywek. Taki zszywacz jest tutaj. Co tutaj mamy? Chcę sięgnąć po to, żebyśmy zobaczyli. Zobaczmy, co. Może coś będzie fajnego. No kuchnia to kuchnia. Może jakiś wazon tam stał. Jeden. Zobaczmy, gdzie to było. Co? Chociaż żeby ta popielniczka, czy co to jest? Było co? O, nie. Nie, to nie, to nie ma co. Całe to jest? Całe się wydaje. Patrzcie, nie ma żadnego tego, ale brakuje góry. Może góra tam gdzie będzie, czekajcie, fajne. To ekstra, to zobaczcie. Gdzie to postawić? O, kluczyk, dziewiętnastka. Zobaczcie. To jest cały kluczyk. Taka szkatuła. No fajna nawet, nie? Na pewno nie jest nigdzie uszkodzona? Nie widzę nigdzie uszkodzenia. Chyba, żeby ona nie spadła czasami. Zobaczmy dalej, co tu się kryje. Czy to coś się kryje? Czy już nie?
To jest góra od niej, mamy, o. Czy dół też szkatuły. Czyli by była cała. O, coś takiego by było wtedy. Dobra, zobaczmy, co tutaj dalej jeszcze jest. Jakiś taki talerzyk. Fajny. Tam był jakiś, jakieś dzwonki spadły, czy coś. Musiałbym to, musiałbym trochę podważyć, nie? Żeby, żeby się dowiedzieć. O, tłuczek. To nie dzwonki, to tłuczek do mięsa chyba. Zaraz zobaczymy z tej strony, czekajcie. Zobaczmy. O, o to chodzi. Zawiasy jakieś. Zawiasy to nie. Tu też jakieś. To do tej skargi. O, telefonu. Ale jadka, telefon się wysypał. Max co? Dobra, bierzemy. Tu jest kluczowy worek. Zaraz go musimy zrobić. Chwileczkę. Odłożę te tłuczki, te rzeczy. Patrzcie, jak trafiliśmy. O, fajnie. Może coś w tym worku może być. Jakiś chiński płyn. Jest więcej tych worków. A w tamtym? Nie, już, już pusto. A w tym? O, obrazki, piłki, patrz. Patrzcie, ile tego tu mamy. O kurka, wysypało się. Delikatnie z tym Mikołajki wychodzą. Całe, całe. Zobaczcie, co tu mamy. Ja to będę odkładał. Przyjmijcie się. Trzeba to ratować. Nie ma jakiejś biżuty. Kłapouchy, ale figura. Skarbona, mega. O kurka wodna. Ale skarbona kłapouchego wielka. Już bardziej. No. Zaraz zobaczymy, czekajcie. Żebyśmy się wyrobili. Ten drugi worek będzie chyba w drugim, w drugiej części. Telefona wyrzucili, fajnie. Co u was słychać w ogóle? Co porabiacie? Co czujecie? A, to tam jest fajna stara? Na kwiatki? Vintage, nie? Żeby hałasu. O, figurka tego. Psa takiego, fajna. Co oni wyrzucili do tej chacie? Kompletna, cała figura psa.
Fajnie zrobiony. Jak wam się podoba ta figura? Polskie hasioki dwa tysiące dwadzieścia pięć. Czekajcie. Muszę wydobyć jeszcze coś. Co tutaj jest jeszcze? Patrzcie. Spójrzmy sobie. To jest ciężkie. To trzeba no, przerzut zrobić. Teraz zobaczcie. No tu mogło się kurczę. Naprawdę. A, biżu. A, nie ma. Pusta, dobra. Ale będziemy to sprawdzać. Rozejrzymy tutaj, no. Że tak powiem. Opłatek, sianko, popielniczka. Fajna nawet, z aniołkami taka. Jastarnia. Pozdrowienia dla jastarni. Co tu dalej jeszcze jest? Świeczki. Świeczko jajka po Wielkanocy wyrzucają. O Jezu. Co jeszcze tutaj jest? Jakieś piłeczki. Tak, może się. Cała kuchnia. Sprawdzimy to na następnym odcinku. Ale jest telefon. A okulary. Ty, biżuteria tylko. Jadko. To trzeba wszystko zrobić. Ogarnąć. Okulary jakieś, nie patrz. Co za okulary? Fajne. Dobra. Na razie zobaczmy, co tutaj. Ora, koń spadł. Dobra, na razie zobaczmy, co tutaj mamy. No figurka kłapuchy najlepsza. Ekstra. Mega. Mega znalezisko. Lecimy dalej.